To już rok, jak nie ma z nami Stanisława Mikulskiego. A pamiętam, jak 3 lata temu na stacyjce w Pilchowicach, tu za moimi plecami na Dolnym Śląsku, spacerowaliśmy z panem Stanisławem podczas zdjęć do ikon srebrnego ekranu w mojej reżyserii i rozmawialiśmy na temat jego roli kapitana Sowińskiego w filmie Jerzego Passendorfera pod tytułem Skąpani w ogniu. Nikt z nas nie przypuszczał, że ikony srebrnego ekranu będą ostatnią produkcją z udziałem Stanisława Mikulskiego. Dla mnie pan Stanisław to przede wszystkim bardzo ciepły, serdeczny i niezwykle skromny człowiek. I takiego go sobie zapamiętałem. A ci, którzy znali go bliżej, lepiej, na pewno wiedzą, o czym mówię. Więcej na ten temat dowiecie się Państwo z naszego filmu i serialu. Dowiecie się Państwo także o panu Stanisławie Mikulskim prywatnie, o jego wielkiej miłości, czyli żonie Małgorzacie, o jego miłości do kotów i do cudownej działki nad jeziorem Gil na Mazurach, gdzie spędzał każdą wolną chwilę. Gdy poznałem pana Stanisława Mikulskiego, myślałem, że będziemy realizowali niespełna 30-minutowy film w ramach całego cyklu, ale gdy zacząłem poznawać go bliżej, gdy poznałem panią Małgorzatę, jego ukochaną małżonkę, to doszedłem do wniosku, że warto zrobić znacznie więcej. I tak powstał półtoragodzinny, pełnometrażowy film oraz sześciodcinkowy serial poświęcony głównie Stanisławowi Mikulskiemu, a także innym gwiazdom kina Polski Ludowej.